Zmieńmy sobie tryb może na trudny. Niszcząca boty złowiesz. Czym tu się różni? No trudny, no to będzie trudny. A zobaczymy tutaj. Tam to się w miarę udało przejść, no to może i to będzie w miarę okej. Okay. Mm, mm, mm. O Boże, co ja bym chciał tutaj wziąć? Hmm, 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 hmm. Hmm. Kurde, nie wiem. O, może Tristana byśmy sobie wzięli, zarzucili?
Chcę coś zastrzelić.
Weźmy na przykład pojedynczą, nie? Będzie. No dobra, T P S właśnie. Weźmiemy sobie teleporta. Kurde, ładowanie. Jezus Chrystus. Strasznie mam wrażenie, że muli ten stream, kurwa. Weronika schudła dwadzieścia kilo, zajebiście, tylko czemu mnie o tym informujecie teraz? No dobra, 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 idę, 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 idę. No chyba jakąś technikę mają swoją już nową. No nie, myślałem. No w sumie na dobrą sprawę to jakbyśmy wszyscy poszli na jedną linię, to ciekawe, czy te boty by się z nami tutaj, wiecie. Eee, jak to wytłumaczyć ładnie? Że jakbyśmy zaczęli puszować po prostu, tryhardować topem, czy te wszystkie boty... Ej, co oni odpierdalają? I przyszliby tutaj na topa tak samo. Ciekawe, ciekawe. Przeklinam cię, he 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 he. Mhm. No, nic nie bije jeszcze.
A. Czekać trzeba. Aha. Tak mnie trafiło. A, to fajnie. Dobry początek. Dobry początek. Samemu jest lepiej w sumie na linii. Pod tym kątem. O, dobrze, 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 dobrze. Dawaj, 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 dawaj. No nie mówcie. No już myślałem, że mnie jeszcze zabije tej. No ale dużo nie brakło. Ta Diana. Trzeba się wrócić. Budki jakieś złożyć. Dobra, może być. A tu już wieżę stracili. No i w sumie my też zaraz stracimy. A z życiem? cztery tysiące dziesięć. Aha, to zwiększone też życie jest. Wieży. Patrzcie, ona za wszelką cenę będziemy gonić. Ja jebie. No to już tą wieżę chyba stracimy zaraz. Tędy wyjdzie? No pewnie, że tak. Hmm. Ty, no ja tu zostanę, to ja tu zginę. <laughs> Sam. O, na pewno tak będzie. Jeszcze te boty są tutaj tak zboostowane. O, co? Aha. Zajebiste, że wyprowadzę sobie psy na spacer w ten sposób. Mhm. Co jeszcze? Próbujemy ją, mówisz? Dobra, jest git. O, ale tu ciężko będzie przetrwać. Mhm. Mhm, mhm, mhm. Oh, maybe, maybe. Co wy chcecie ode mnie?
O, ciężko będzie uzbierać na cokolwiek. Tak obstawiam coś, coś, coś. Co, midem chcecie iść? Quadra kill? Veigar i jego niszczące boty rosną w siłę, no zajebiście. Powiedzie, że to super stwory już są. Mhm. No, ciekawie się to zaczyna. Ja pierdzielę, nic nie robię. Jak ja to mam wydefować? <laughs> To jeszcze, że tak powiem, nie ten etap na te potworki. Mhm. Patrzcie, nic nie robię. Totalnie nic nie robię. Ech. O, to będzie problematyczna gra. No to ciekawie się zaczyna. Mhm. I co jest tu w ogóle się dzieje? No ten tryb trudny to jest naprawdę trudny. osiem minut jeszcze wydefować, spróbować. Fajnie, że nas tak po prostu bezpośrednio, wiecie, wbija pod wieżę. Ja pierniczę. Mhm. Mhm. Fajnie. I co, i po grze? No, chyba po grze. To niemożliwe jest, żeby to wybronić. Jak to wybronić w ogóle tej? Co tu się dzieje? Patrzcie, oni nas tutaj zrobią. W respawnie. <laughs> Ja jebie. No, po grze jest, po grze. Patrzcie, ile my musimy w ogóle bić samego Chogata, jednego czempiona. A gdzie tu jeszcze jakieś defowanie w międzyczasie, no. No, to żeś se uciekł. O matko.
Bez szans. Bez szans. To trzeba zostawić na chyba późniejszy etap, że tak powiem. No, zagramy sobie w ten łatwiejszy tryb na razie. Ale to, co to jest złowieszczy czasu? No, spróbujemy to. Stali przeklęci są po prostu... Mówiłem, co jest ochrona Nexusa, współpraca z drużyną. Dobra. Równowaga musi być zachowana, tak? No, tak zrobiłem. Nie tak, to medytował. No. Save. Dałbym na Twitcha. Trochę. Mm, już wybieram, tylko nie wiem co. A weźmiemy sobie Luxora.
Rozświetlmy to miejsce.
siedem sekund. siedem sekund. Dobra, udało się. Ola na razie sobie.